Michał, a kto się zajmuje pacjentem już po wybudzeniu, czyli w tym momencie, kiedy pacjent wychodzi ze znieczulenia?
Tak. Po operacji, jak już pacjent się wybudzi, tutaj warto podkreślić, że pacjent wybudza się na sali operacyjnej i już z nami rozmawia. Pacjent jest przekładany, przechodzi samodzielnie, pacjent przechodzi na łóżeczko, gdzie później jest przewożony na salę pooperacyjną, gdzie ma możliwość wyspania się i, że tak powiem, ochłonięcia. Tam pod opieką pielęgniarki, pod ciągłym nadzorem i monitorowaniem i naszej opiece, czy to monitorowanie bólu, czy innych sytuacji, my się nim opiekujemy i czekamy, aż dojdzie do siebie, żeby mógł bezpiecznie być później przekazany rodzinie, osobie dorosłej, już po zabiegu do domku.
Pielęgniarki. A powiedz, a jak długo pacjent przebywa w takiej ścisłej kontroli po zabiegu?
To jest bardzo zróżnicowane, bo to wszystko zależy od pacjenta. Są tacy pacjenci, którzy realnie po 5 minutach mogą wstać i wyjść, a tacy, którzy potrzebują 3, 4, 5, 6 godzin leżenia i dochodzenia do siebie. Każdy jest indywidualny. Średnio trzeba przyjąć, że pooperacyjnie pacjent musi koło godziny leżeć, nawet do 2.
Pod kontrolą, prawda? On nie przebywa, tak jest.
Pod naszą kontrolą, intensywnym monitorowaniem.
To nie jest tak, że on przebywa sam.
Tak. Nie, my pacjenta nigdy nie zostawiamy. My musimy nad nim czuwać, bo wiele rzeczy może się zdarzyć, a my chcemy zawsze, żeby to było jak najlepiej i najbezpieczniej dla pacjenta.
Dokładnie. Czyli możemy powiedzieć, że tak naprawdę ten pierwszy czas pozabiegowy to jest czas, gdzie mimo że Ciebie nie ma fizycznie, bo najczęściej zaczynamy już następny zabieg, dokładnie, jesteś obok, a taką rolę osoby kontrolującej, nadzorującej pełni pielęgniarka, która przebywa z pacjentem tak naprawdę od momentu przyjścia do momentu wyjścia z kliniki, z zabiegu, tak?
Jestem obok. Dokładnie. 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 Więc ona widzi, kto jest, wcześniej tą pielęgniarkę widzi, na koniec tę pielęgniarkę widzi, więc to jest kompleksowo, cały czas jest ktoś przy danym pacjencie.
Dokładnie, super.